W połowie dziewiętnastego wieku do wsi Płużnica na Śląsku przyjechał ksiądz Leopold Moczygemba, płużniczanin, który kształcił się w seminarium w Bawarii i gdzie zaraził się teksańską gorączką, to znaczy zaraził się tą ideą, że w Stanach Zjednoczonych, a dokładniej w Teksasie, można zbudować nowy świat i tam będą lepsze warunki, i tam będzie wolność, i tam będzie chleb przede wszystkim. I tą gorączką emigracyjną zaraził około czterystu swoich krajan, którzy w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym na wezwanie Leopolda Moczygemby wypłynęli w niesamowitą podróż w zupełnie nieznane. Większość z nich to byli e, chłopi, rzadko podróżowali do sąsiednich miast. A tym razem sprzedali wszystko, co mieli, pozbyli się, zrzekli się obywatelstwa i ruszyli do Galveston w Teksasie. Kiedy tam przypłynęli, to okazało się, że ksiądz Leopold Moczygemba nie czeka na nich w porcie, bo miał inne zajęcia w jednym z miasteczek. I ruszyli w podróż na północ, która trwała dwa tygodnie. Nie wszyscy przeżyli tą podróż. Tam panowała żółta febra. Okazało się, że, że klimat jest zupełnie nieadekwatny do rzeczy, które ze sobą wzięli. Oni przywieźli ze sobą kołdry, przywieźli ze sobą ziarno pszenicy, o którym się dowiedzieli, że nigdy nie urośnie w klimacie teksańskim. I miejsce, które im przeznaczył ksiądz Leopold, to nie było ciche miasteczko z kościołem parafialnym, tylko była pusta preria z grzechotnikami na terenach, które próbowali odbić Indianie. To byli Komancze, najbardziej okrutni, najbardziej najmniej liczący się z białymi naród indiański czy szczep indiański. I tak zaczęła się, tak zaczęła się droga Ślązaków w Teksasie. Po pięciu pokoleniach to są prawdziwi Teksańczycy, którzy korzenie mają w Europie. Są w większości konserwatystami, a ze względu na pokłady ropy naftowej i też nowoczesne metody wydobywania tej ropy, bardzo wielu z nich zostało bardzo bogatymi ludźmi.